To grajcie na zwłokę, mamy dwa kilometry. Dla mnie to będzie około dwadzieścia minut dojazdu.
dwadzieścia minut, kurwa,
Spokojnie, nie stresuj mnie. Rudy, nie stresuj, kurwa, bo zacznę ręce mi się telepią.
Jedźmy, jedźmy prze...
Kurwa.
Dawaj, przez paleto targamy, przez paleto, co?
Offroadem?
No.
I robię sześćdziesiąt dwa plus jeden i jedziemy do
Zakolak, rozpędź się, rozpędź się, rozpędź się. Ro- rozpędź się, bo się utopimy, wiesz? Tutaj teraz, go. Go, go, rozpędź się. Jakbyś się rozpędził, to byśmy to przejechali, wiesz? Ale... Może, może, może Zakolak.
Spokojnie, przejdziemy.
Kurwa, jest Zakolak, znowu Rudy i Zakolak to jest kurwa pa, ciach, pach i jedziemy. Kurwa, mokro mi trochę, a tobie?
Spokojnie.
Opony czy nie?
Odmawiam, odmawiam, gońcie, po prostu gońcie.
dziesięć cztery, dobra. Nasze dziesięć dwadzieścia w tym momencie to jest Joshua Road. Skręcamy w prawo po wyjeździe. Jesteśmy nadal na Joshua Road.
Będziemy pobożliwi, oni nas rozjebią.
L S P D, zatrzymaj się.
Jestem za wami spokojnie.
Przecież i tak widać, że nie macie planu na tą ucieczkę.
Jadą w stronę La Fuente Blanca, e, w stronę południową na Joshua Road.
Oni będą mieli dziesięć, dwa, dziesięć, pięć.
Chyba dziesięć pięćdziesiąt.
Rączki, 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 rączki do góry. Raz, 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 raz.
Rzuć to, rzuć to, rzuć to, Rudy, rzuć to!
Nie, nie, nie.
O!
Co ty za kolek zrobiłeś?
Przejechałem go.
Rączki.
O!
Na sześć
O!
Jeden nam uciekł.
Gonię drugiego na patykach, gonię drugiego na
piętnaście sekund.
O, boli!
patykach, na moim dziesięć dwadzieścia.
Ała, boli! Strasznie boli!
Gonię drugiego tutaj przy motelu biegnie.
Spokojnie.
Ja też biegnę, biegnę, biegnę się.
Ała, nóżka boli!
Potrzebuję wsparcia.
Jedź, jedź, Robinek, jedź.
Biegnę, biegnę.
Wyłącz trójki.
Wyciągnijcie mnie, wyciągnijcie mnie, to wtedy będziecie mogli.
Ciągnij go, Rudy.
Siemaneczko.
Cześć, cześć. <laughs> Potrąciłeś mnie za kolak po raz drugi.
Drugi?
Pierdolony w moim życiu.
<laughs> Kiedy cię potrąciłem jeszcze?
No, kiedyś na autostradzie.
Idź na komendę.
Kiedyś na autostradzie.
A, tam niechcący, ale tu trochę...
Odjedź stąd L S P D, raz, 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 odjeżdżaj.
To jest miastowy chyba.
Kurwa, no ja wiem, no oni też mnie drażnią, nie?
Kurwa.
Zawirowanie czasoprzestrzeni tego.
No ja nie mogę wsiąść. Spokojnie, silny, nie denerwuj się.
Okej.
Twój kolega się poddał,
<laughs> A skąd ty wiesz, kto to jest?
Wiem, jak ty mi wypadłeś.
nie będzie kary. A gdzie ten trzeci? Z kim żeście byli? Z jakimś pewnie gejuchem.
Powiedz tutaj szybko za kolakowi, gdzie jest trzeci silny i będzie po sprawie, no.
Przyznaj się, silny.
Nie wiem, gdzie jest trzeci, bo leżałem może na ziemi w szoku, jak przyjebałem głową o ziemię.
Przy... Silny przyznaj, że mu się to zakolak, kurwa, przyznaj mu się, gdzie on jest.
A ilu ich było, Rudy? Trzech czy czterech w sumie?
A ja nie wiem, taki się amatorzy.
Trzech.
O, czyli tylko jeden
Czterech
Trzech w sumie.
uciekł.
było chyba.
Czyli ten największy rakowiec od was udało mu się uciec.
Nie, trzech, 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 trzech.
<laughs> Tak, ja pierdolę, zakolak, otwieraj tą radiolkę, bo ja nie wytrzymam z tobą, kurwa.
On myślał, że dziesięć pięćdziesiąt macie. Dobra.
Stoi na środku ulicy i chuj. Jest? Zobacz, czy możesz wsiąść. O, teraz.
Dajcie, ja to tworzę.
Pierdolę.
Dobra, szefie.
Puścić pościg. Dajcie nam chwilę. Dajcie nam chwilę. Dajcie nam chwilę, czekamy na polecenie.
Zaraz
Daj, dajcie, czekajcie, czekamy na polecenie szefa. Dajcie nam chwilę.
Podjechać, już wracam.
O kurwa.
Jedziesz, jedziesz, jedź.
Czekaj pod tym bankiem, będę za trzy minuty.
Zjebałem dzwona, ale śledzę.
dziesięć cztery.
Gdzie pojechali? Tu?
Na stacji.
Zawracają.
Strzelają.
Zatrzymajcie się, L S P D.
dziesięć trzynaście, ogień na stacji.
dziesięć trzynaście, stacja benzynowa.
dziesięć cztery, ja
Ręce, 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 sam jesteś, ręce. A, dobra.
Jedziemy shot fire.
Obchodzę ich, obchodzę, obchodzę.
O kurwa, ale pizgają.
Silnik, o kurwa, dostałem banie.
Foxtrot dwadzieścia osiem plus jeden, udajemy się na wasze dziesięć dwadzieścia jako wsparcie.
Spierdalaj, spierdalaj.
Zajebiście.
Mam jednego.
Mam trzech.
Dajcie nam, ała, dajcie nam odjechać, albo zakładnik zdechnie. Dajcie odjechać, albo zakładnik
Odchodzę, jeszcze jeden jest.
Mam go, mam go.
No zjebałem, no i co, zdarza się.
Sprawdzajcie tutaj resztę krzaki.
No bo ten wysiadł i nie wiedziałem co zrobić, jak on wysiadł z tego samochodu. Kurwa, ty Siadajew.
To nie moja ręka.
Siadajew. Siadajew, przyznaj się. Masz proch na dłoniach.
pięćdziesiąt cztery byczek ma.
No ale to nie jest moja ręka.
Kontrabandę, brudne pieniądze.
A czyja?
Ja mam inne. Kogoś innego, ja mam inne.
Ale co ty, Siadajew, pierdolisz?
To nie jest moja ręka.
A czyja, kurwa, Siadajew, jak nie twoja?
Zabierać, rozumiem.
Tak.
Kogoś innego, takiego co tam przedtem lokalnego to jest ręka. Moja, moja, to nie jest moja ręka. Ja w domu zostawiłem ręce.
Pozwolenie na broń, konfiskujemy pistolet. Rozumiem, że...
To są twoje?
Tak.
To nie są moje.
A czyje, kurwa? Czyje? A słuchaj, a ci wezmę zaraz, kurwa.
Lokalnego takiego Maćka pan zna. Tam szedł, takim busikiem jeździ. Na spedycji. Gdzie pan mnie prowadzi?
Czyje ręce to są, pytam się.
Proszę pana.
Czyje ręce?
Ale które? No pana.
Twoje z tyłu to są? Czyje ręce są, kurwa, pytam się ciebie.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu pana są, teraz... Teraz pana są z przodu.
Swoje ręce gdzieś są, kurwa, się pytam ciebie. Ręce mów, gdzie masz.
Pokazałbym palcem, ale nie mam rąk.
Gdzie masz ręce, kurwa, raz... Słuchaj, chcesz stąd wyjść czy nie?
Robert pięćdziesiąt cztery, Miranda odprawiona.
Bo nie wyjdziesz stąd zaraz, SIADAJEW. Ci w mo- zaraz ci przypierdolę w ryja już, bo nie mogę.
Ale...
Mów, kurwa, gdzie ręce są.
Ale w buzie?
Mów.
Ale w twarz dostanę?
Dostaniesz normalnie po mordzie płaskiego. Gdzie ręce masz, mów, ostatni raz pytam. I będę po mordzie bił.
Jedna jest tylko moja. Lewa jest moja, prawa nie.
No, i kurwa można? Można, kurwa?
No, ale, ale lewa, ale lewa jest tylko moja, prawa nie jestem praworęczny,
No.
Robert pięćdziesiąt cztery, Byczek się przyznał
a prawą zgubiłem.
Przeszukaliście resztę?
do napadu.
Tak, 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 tak.
Ta
Już patrzę.
Ślady prochu.
nie jest moja.
Lewa twoja.
Na lewej nic nie ma na pewno. Ta lewa jest moja.
No kurwa, na lewej nie ma prochu. Ty kurwa, SIADAJEW, zaraz dostaniesz
No bo...
Robert pięćdziesiąt cztery,
cymbał.
Ja, prawa nie jest moja.
Byczek, kontrabanda ponad trzysta tysięcy.
SIADAJEW, walisz w...
No panie...
SIADAJEW, kurwa, na lewej nie ma prochu.
I jeden liść kokainy.
Killer, cicho!
No tak, no mówiłem, że lewa moja jest.
Radio check.
SIADAJEW, a zaraz dostaniesz, kurwa... W łeb dostaniesz, SIADAJEW. Na przysięgasz?
Ja, te, ja nie, ja bym chciał...
Przysięgaj.
Ja mały jeden, to bym, ja
Radio check.
To poprawnie.
przysięgam na imię taty. Tata ma Janusz na imię, bo to
Dobra.
Panowie, czwarty gdzie jest, no?
Polak był z mamą ruską się tam, a nieważne, nie
Kto się nim zajmował?
Dobra, spokojnie, SIADAJEW.
będę tłumaczył.
Spokojnie, ustalmy teraz fakty. Broń masz nielegalną i to jest kurwa fakt, SIADAJEW.
A to nie moja jest.
Ale SIADAJEW, jak ci...
To jest z prawej ręki, która jest nie moja.
SIADAJEW, proszę cię kurwa, bo, bo ci zaraz...
Robert pięćdziesiąt cztery, y, jeszcze Byczkowi trzeba zabrać pozwolenie na broń.
No kurwa. Dostaniesz zaraz, SIADAJEW, po łbie, jak będziesz kłamał.
Ale jak ja dostanę w łeb, to ja później mam czkawkę i się jąkam. To na rowerze w taki kamień jebłem
Spokojnie.
Robert pięćdziesiąt cztery, skonfiskowałem licencję na
głową. Tak zostało.
Jezu, jak mi się srać chce.
broń. Poprawnie?
Matko Jezu.
Panie! Auschwitz się mi przypomniało. Może mnie pan ten ja i obydwie ręce są moje! Obydwie są moje!
Co ty mi tu wcza... Gdzie, gdzie mnie to w to gówno to wsadzasz, co?
Pod, podcieram ci...
Pan nie, pan nie rozciera, pan nie, obydwie ręce są moje! Obydwie ręce
Panie, nie,
Podcieram dupę.
są moje!
nie pan ty po tym gównem łazi, po tym gównie łazisz, no co pan no.
Nie! Nowe Jordany! Ja pierdolę! Panie władzo!
Ale żeś pan w gówno wdepnął. Oj, oj, oj.
Powiem tak, po same pachy!
I SIADAJEW... SIADAJEW, teraz mów. Teraz mów.
Ale żeś go w to gówno moje ty, bo ja po tej, po tej morfince takie mnie sranie wzięło. Ale już doszedłem do siebie.
SIADAJEW, zaraz będziesz miał czachę.
A ty żeś go wpieprzył w całe to gówno, ty. Ty masz papier w ogóle?
Zaraz, zaraz głowa będzie w stolcu.
Olak, bo mam dupę posraną, no.
Nie można...
To czekaj. Wytrzyj se w kaptur jego.
Daj mi papiery.
Masz w kaptur, wycieraj.
Dobra, dobra, wycieram.
O!
Nie rób tego! To
Oj, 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 oj. Ale białe spodnie były.
Jest czwarty napastnik.
<laughs> O, jakie białe były.
Zgłoszę to do, do praw człowieka, to złożę!
<laughs> Mm.
Białe spodnie są brązowe, ojej, ojej, oj. Nowe Jordany są zesrane, ojej, ojej, oj. No.
Podejrzenie zostało.
Trzeba...
Grają Szkocję dzieciąteczku na lidze.
Jest proto, uwaga, proto, proto, proto,
Chwała na
Jeszcze nie są.
strzelają.
O matko boska.
wysokości, chwała na wysokości, a pokój
Jedźcie, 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 jedźcie.
Zamknij mu ryj. Odjedź.
Mamy niebieski samochód. Zatrzymajcie go, jedziemy, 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 kadet, jedziemy do...
Strzelają, strzelają.
dwadzieścia osiem, jadę, jadę, jadę.
a pokój
Jedź, jedź, kadet.
Pokój na ziemi.
na ziemi. Jezus, strzela!
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, kadet, wjeżdżaj. Znaczy oficer, no sorry.
Strzały, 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 strzały. O!
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Potrzebuję wsparcia, biegnę na patykach, potrzebuję wsparcia.
dziesięć cztery, biegnę za tobą.
Chyba go mam.
Leżeć. Leżeć.
Kadet, wystaw, wystaw ich przed tą radiolkę, no.
Został, został.
Leżeć, kurwa.
Wracam tutaj do radiolek pilnować w razie co.
Brawo zero sześć, dziesięć osiem.
Co tam się stało? Radio check, radio check.
Rozjechałem go, bo strzelał do nas.
Tak, wróćcie się, wróćcie się.
Wracamy, wracamy, no na patykach, tak. Widzę, widzę, widzę typa. Dwóch typów widzę.
Co się dzieje? I był konwój.
Czekaj, zobacz jak to jeździ. Zaraz będzie naszym domem. O nie, chujowe to auto.